Mam na imię Oktawian, jestem alkoholikiem. Cześć wam wszystkim. Się zastanawiałem przed samym tym, co powiem. Może na początku powiem, że się boję waszej oceny. I to jest uczciwe. Nie? Kiedyś bym się do tego nie przyznał, a teraz się do tego zawsze przyznaję. No, że nie zawsze, ale często. Gdzieś to w AA się dowiedziałem tego, nie? <clears throat> Że tak naprawdę, że ja mogę mieć lęk, tak? Mogę mieć strach, ale ta siła, dzięki której mogę żyć, co w AA dostaję od Boga, tak? To pomimo tego działam. Nie? I dla mnie to jest ważne, nie? Na dzień dzisiejszy też o tym powiedzieć i tak dalej. Spikerka, jak było, jak jest, tak? Żeby tak może dużo nie mówić o tym życiorysie, o moim życiu i tak dalej, to może powiem o tym, że no ja jestem chronicznym alkoholikiem. Jestem też alkoholikiem, narkomanem, lekomanem, nie? I mi się przez większość część życia, ja naprawdę bardzo długo chciałem przestać pić, nie? Tak naprawdę od momentu, kiedy wylądowałem na pierwszym w swoim życiu detoksie psychiatryku, przez kolejne 5 lat tak naprawdę ja podjąłem bardzo dużo siły, żeby nie pić, nie? Albo skontrolować picie, nie? Tylko nie wiedziałem jednej rzeczy wtedy. Ja myślałem, że tak naprawdę na zewnątrz, jak pozmieniam pewne rzeczy, dowiem się niektórych rzeczy i jak nie będę pił, to nie będzie problemu. Albo jak pozmieniam, albo jak zakręcę butelkę, nie będzie problemu, nie? Tylko problem po prostu, że jest takie pytanie, czasami się z nim spotykałem, nie? Co było pierwsze, alkoholizm? Jak zacząłem pić, czy on był wcześniej, nie? Ja uważam w 100%, że było to wcześniej, nie? Bo ja pamiętam, jakim ja byłem dzieckiem, pamiętam, jakim byłem nastolatkiem, ile we mnie było tego egocentryzmu, takiego oddzielenia od świata, takiego, jako mały chłopiec pamiętam to, że ta chęć takiej potężnej akceptacji, gdzieś tam ojca nie było, nie? Gdzieś tam chęć takiej przynależności, że się nie mogłem odnaleźć w niektórych miejscach. Ja to już pamiętam, zanim zacząłem pić, miałem takie momenty. Z jednej strony byłem najwredniejszym dzieckiem na podwórku, a z drugiej strony byłem bardzo takim zamykającym się w sobie. To miałem bardzo dużo cech, które potrzebowały po prostu ulgi, nie? I pamiętam, jak alkohol na mnie zadziałał, jak dziś. Myślę, że nawet to jest jakaś łaska, że pamiętam, jak on po prostu na mnie zadziałał. To wszystko prysło. Mogłem być kim chcę. To jest takie poczucie mocy. To jest fajnie opisane w obietnicach 9. kroku. Że poczuliśmy nową wolność, opuszczają nas lęki, zaczynamy czuć jedność ze światem, nie boimy się przyszłości, przestajemy się martwić o przeszłość. I to było, jak ja wypijałem alkohol. Tak na mnie on działał. Po prostu zmieniał mój świat, nie?
Alkohol, narkotyki, po prostu to wszystko zmieniało tą alergię na świat, nie? I tu jest mój zasadniczy problem, nie? Że po prostu ja nie jak piję, tylko jak ja nie piłem, to był problem po prostu. Ja musiałem coś, żeby zmienić po prostu tą perspektywę, nie? I ja wpadłem to jak śliwka w kompot, nie? Ja tak naprawdę w wieku 14, 15, 16, 17 lat, jako nastolatek, jako dorastający chłopak, ja wszystko już po prostu gdzieś tam z alkoholem robiłem. Pamiętam te czekanie na weekendy, jakieś tam problemy, emocje, rozstania. Ja sobie też tak życie wyobrażałem, że to jest po prostu, tak ma wyglądać życie. Nie? Ma być łatwo, fajnie, przyjemnie. Tylko nie wiedziałem jednej rzeczy, że to, co mi na początku dawał alkohol, to później te konsekwencje zaczęły być. To jest, kiedyś od AOwca coś takiego usłyszałem, terapeuty mojego, na pierwszej terapii w życiu, że alkoholizm to jest choroba postępująca. Postępująca nie tylko w kwestii, że ja będę więcej pił, tylko w kwestii tej takiej, że dusza gnije, nie? I to, co w wieku jako nastolatek, czy jako 20 lat miałem, to nie wyobrażałem sobie, że zrobię. Przez ileś tam lat później te rzeczy zrobiłem. To po prostu to jest takie przesuwanie granicy, nie? Według mnie. I żeby skończyć może ten piciorys, ja piłem po to, żeby czuć jedność ze światem. Piłem po to, żeby nie mieć wyrzutów sumienia. Piłem po to, żeby nie mieć lęków. Piłem po to, żeby żyć, tak naprawdę. Gdybyś kiedyś coś takiego słyszałem, też to jest dla mnie bardzo bliskie. Gdybyście się czuli tak jak ja, też byście pili, nie? I to dla mnie było bardzo po prostu prawdziwe, nie? Że ja sięgałem po alkohol, pomimo wiedziałem, że on mnie będzie źle. Tylko że ja już po prostu tak bardzo na siebie sam ulgi potrzebowałem. I dlatego piłem, nie? Po prostu. Z alergii, że mój organizm zapamiętał to, z tej obsesji umysłu, że bez alkoholu, bo mój problem był nie jak ja piłem, tylko w momencie, jak ja zakręcałem butelkę, bo ja miałem 9 miesięcy na przykład abstynencji bez AA, bez tego rozwiązania, ja się chciałem zabić, nie? Najnormalniej w świecie. Zasypiałem wieczorami, nie pijąc i prosiłem Boga, żebym się nie obudził. Takie mam doświadczenie w abstynencji, nie? Te wszystkie rzeczy, które potrzebowały ulgi, jak piłem jeszcze, to była ta ulga, nie? Ale jak zakręcałem butelkę, to to wszystko we mnie buzowało. Te lęki, ten brak akceptacji, ta nieumiejętność życia, nie? Te urazy, ten strach przed przyszłością, przed przeszłością, to takie uczucie, jak się wchodzi gdzieś do jakiegoś miejsca I nagle czujesz się inny, nie? Żeby to wszystko prysło. Piłem tak naprawdę. Tylko w pewnym momencie, tak jak mówię, ja przez 5 lat chciałem to skontrolować albo nie pić. Mi się to nie udało. Poprzez wiele terapii, poprzez wiele wszywek, mądrych książek, religijności, bo przysięgałem też w kościołach. 7 miast zamieszkania zmieniłem, kolejne terapie. Ja zawsze wracałem do picia, a jak nie wracałem, to byłem zajebiście nieszczęśliwy jako człowiek w abstynencji, nie? I doszło w moim życiu do próby samobójczej. Nie, po prostu ja nie byłem w stanie już na siebie patrzeć, bo to, co miałem, te wszystkie marzenia, to tak naprawdę, tak jak mówię, powiedziałem o tym zgniliźnie tej duszy, to wszystko się obróciło. Nie? Ja po prostu już nie miałem siły dalej walczyć. I dla mnie to był pierwszy krok, że ja po prostu się faktycznie poddałem, nie? I przyszedłem do AA. Już taki poobijany i tak dalej, nie? I pracując ze sponsorem dowiedziałem się czegoś takiego, że co jest zasadniczym moim problemem. I teraz jak nie piję, bo ja alkoholu w lutym będzie 6 lat, jak nie wypiłem, nie? I teraz jak nie piję, czym jest dla mnie teraz ten alkoholizm? Bo mam tak niedużo czasu, chciałem powiedzieć, nie? Dla mnie problemem nie jest dzisiaj alkohol. Ja nie pamiętam od, nie wiem, 3 lat, żebym miał obsesję picia, nie? Dla mnie dzisiaj nie jest problemem, nie są narkotyki. Dla mnie problemem, nie wiem, nie są leki, tak? Nie są jeszcze inne rzeczy, o których może tutaj nie wspomnę. Tylko dla mnie problemem jest moja głowa. Moje albo połączenie z siłą wyższą, albo odłączenie od siły wyższej. I tu się zaczynają problemy, nie? Tak jak mówi ten krok 10, nie? Że wpadniemy w nowe tarapaty. I dowiedziałem się czegoś takiego, jak zacząłem ten program robić, że tak jak jest w naszej książce napisane przy trzecim kroku, zasadniczym naszym problemem jest koncentracja na samym sobie i strach przybierający setki odmian, nie? Czyli ta potężne zapatrzenie na siebie, nie? I mi się wydawało, że jak ja sobie zrobię taką może pół roku, rok programu, że tego nie będzie. To znika. W dużej, że tak powiem, mierze, ale wraca. <laughs> Nie? Dla mnie to jest alkoholizm, po prostu taka ciągła praca, żeby się odrywać od samego siebie, nie? Bo to się już jakiś czas nie pije, tak? Więc, ale te rzeczy się pojawiają, nie? Pojawiają się rzeczy pod tytułem relacje, pojawiają się rzeczy pod tytułem wybory jakieś, nie akurat polityczne, <laughs> ale pojawiają się takie życiowe wybory, nie? Pojawiają się praca, kooperacja z innymi ludźmi, sprzątanie przeszłości przy 9. krokach. I ja, tak jak jest napisane, że musieliśmy odnaleźć siłę, dzięki której mogę żyć. Nie tylko nie pić, ale żyć. Bo te ego, ta moja głowa to cały czas wraca, nie? Te urazy, których myślałem, że już nie będą wracać, one wracają, nie? I na dzień dzisiejszy widzę to tak i ostatnio bardzo mocno tego doświadczyłem, bo miałem, powiedzmy, gdzieś tam cięższy czas trochę w życiu swoim. Różne gdzieś tam rzeczy się wydarzyły.
Jak bardzo ja potrzebuję tej siły wyższej, żeby te rzeczy, które są od kroku 4 do 9, które ja musiałem po prostu zrobić, bo bez tego bym wrócił do picia, nie? Żeby tak naprawdę odgrodzić się od tej siły, dzięki której mogę żyć, nie? Żeby tak naprawdę zacząć widzieć cokolwiek, nie? Bo ja przyszedłem jako zajebiście zakłamany człowiek do wspólnoty. Ja nie wiedziałem, myślałem, że wiem trochę o sobie, ja nic nie wiedziałem o sobie, nie? Nie wiedziałem, ile mam uraz. Nie miałem pojęcia, dlaczego jestem takim nieszczęśliwym człowiekiem, nie? A jak można być szczęśliwym człowiekiem, jak się urazy ma do każdego? Łącznie do siebie, nie? Myślałem, że jestem odważnym człowiekiem. Okazało się, że się wszystkiego boję, że nie ma Boga, że ma dla mnie zły plan, oceny innych ludzi, nie? Tylko grałem takiego chojraka, nie? I ja do tego wszystkiego potrzebuję tej siły, dzięki której mogę żyć, nie? Do dziś, na dzień dzisiejszy, nie? I to tak naprawdę nie jest aż takie skomplikowane. Bo mi się wydawało, że ten program i to wszystko, że to jest takie bardzo górnolotne i skomplikowane, nie? Nie, tylko to trzeba po prostu zrobić, nie? Na dzień dzisiejszy mam doświadczenie, że zrobiłem te rzeczy, nie? I jak skończyłem pić, to wyszło mi bardzo wiele różnych rzeczy, które na pierwszy rzut oka nie miały związku z alkoholizmem. To były obsesje, obsesje zazdrości, lęki i tak dalej, i tak dalej. Jest coś takiego napisane, że pracując nad duchowością dochodzimy do siebie również psychicznie i fizycznie. I na przykład jak zacząłem trzeźwieć, to pamiętam, jak do swojego sponsora zadzwoniłem i powiedziałem, że wiesz co, bardzo bym chciał ci powiedzieć, że jestem za coś wdzięczny, ale nie jestem za nic, nawet za to, że żyję. Nie? On powiedział, nie masz tego, poczekaj. To tak jak żeś całe życie używał lęku, nieuczciwości, egoizmu i tak dalej, i tak dalej. No to te rzeczy też musisz zacząć używać, jak zaufanie, jak właśnie wdzięczność. Ja się tych rzeczy we wspólnocie zacząłem uczyć, nie? Bo dla mnie to było po prostu wdzięczność, to było coś takiego jak, nie wiem, moment, kiedy byłem nawalony. No to może to była wdzięczność, nie? No to ale to ja to dziś mylę z jakąś chorą euforią, nie? A nie wdzięcznością, nie? Ten spokój, pogoda ducha. Pamiętam, jak się modliliśmy o pogodę ducha, nie? To ja nie wiedziałem, co to jest nawet. Myślałem, że to ma być euforia, mam mnie strzelić, tak jak wódę waliłem czy coś, nie? Dzisiaj wiem, że to jest jakiś spokój, akceptacja, nie? I to, co wcześniej wspomniałem, czym jest, jak ten alkoholizm dzisiaj się objawia u mnie, nie? Te trzy kroki, które są ostatnie. 10, 11, 12, nie? 10 nienawidzę. <laughs> Przyznam się od razu, że nienawidzę, bo on mi mówi o tym, że ja będę popełniał błędy.
Nie? Że ja jestem człowiekiem i będę popełniał błędy. Nie? Że następnym naszym zadaniem jest wzrastanie w zrozumieniu efektywności. Ja jestem takim alkoholikiem, że ja popełniam błędy. Ja się muszę czymś urąbać, umęczyć, żeby coś zobaczyć. Nie? Dopiero po czasie, jak się przyznam do tego, że znowu złapałem urazę, że się czegoś boję, że znowu po prostu coś nastawiłem ponad Boga i tak dalej, muszę to po prostu z drugim alkoholikiem zrobić i jest okej, potem przychodzi, nie? Przychodzi ten spokój. To przychodzi, to nie jest tak, że to nie przychodzi. Przychodzi. To, że alkohol staje się neutralny, nie? Bo mam takie doświadczenia, że na przykład jak dopuszczę się jakiejś nieuczciwości, jakieś urazy trzymam, której nie chcę puścić, to na przykład wchodzę do Żabki i może nie, że jakoś chce mi się chlać, ale spojrzę na ten browar i tak sobie pomyślę, kurde, no takiego to nie piłem, nie? Zaczyna moja głowa chodzić, jak już jest coś pobrudzone we mnie w środku, nie? To jest dlatego ważne, nie? Bo ja do wspólnoty AA przyszedłem po to, żeby nie pić, tak naprawdę. Nie? To był w ogóle początek wszystkiego, nie? Żeby nie pić, nie? Bo no tak jak mówię, no moja głowa jest gdzieś tam skazana na zagładę, jak wróci do pewnych rzeczy, nie? Wspomnę o tym kroku kolejnym na dziś, nie? O tym 11, nie? Dla mnie, tak jak wcześniej wspomniałem, po co ja w ogóle potrzebuję Boga, nie pijąc parę lat, tak naprawdę? No po co na dzień dzisiejszy? No po to, że jest życie, nie? Czyli są jakieś decyzje, ktoś mnie denerwuje, sam się denerwuję, nie? Czasami się różne rzeczy wydarzą, typu brak pracy, pół roku na przykład nie pracowałem. Na przykład dowiedziałem się w ciągu 2 tygodni, że mój ojciec to nie mój ojciec, rodzice się rozwiedli, straciłem robotę i jeszcze coś z organizmem mi się stało, nie? I po to, żeby nie wpaść w szaleństwo, żeby... I te wcześniejsze kroki są po to, żeby odnaleźć ten kompas, który jest we mnie. I to jest napisane przy drugim kroku, nie? Oszukiwaliśmy samych siebie, gdyż w głębi każdego człowieka, mężczyzny, kobiety lub dziecka tkwi fundamentalna idea Boga. Może ona zostać przesłonięta, ale tak czy siak ona jest w nas, nie? I jak ja to czytałem pierwszy raz, to myślałem, że no ja byłem taki trochę antyreligijny, nie? To myślałem, że to jest jakiś chwyt marketingowy AA, nie? <laughs> To tak bym powiedział, nie? A dzisiaj tak jest. Wiem, że jak jest u mnie dobrze, czyli ten 10. krok jest zrobiony, to gdzieś ta intuicja wewnątrz jest, nie? Gdzieś, kurwa, skądś, choć ten głos jest często cichszy, <laughs> nie? Z reguły to mam ten drugi, który mi podpowiada coś innego, jest głośniejszy, ale ten kompas jest, nie? Jeśli te rzeczy są po prostu gdzieś tam odgrodzone, to jest, nie? Ja potrzebuję Boga tak naprawdę po to, żeby żyć. Bo budzę się jako człowiek niewierzący. Ja to tak rozumiem. A idę spać jako wierzący, jak mam jeden dzień. Ja mam po prostu pewną rzecz do wykonania, pracę. Czyli, a jaka to jest praca? Nie? Być dobry w miarę dla ludzi.
Nikogo nie wykląć może po drodze, a jak tak zrobię, no to mam się przeprosić, nie? Albo zadośćuczynić. Mam korzystać ze swojego talentu, a moim talentem jest to, że pół życia przepiłem i przećpałem. I dzisiaj nie piję. No to mam z tego korzystać i może innym mówić, jak to zrobiłem, nie? Mam wiarę być dobry dla innych ludzi, pójść do pracy, być w relacji, jak jestem dobry dla drugiej osoby, to jest moja praca, nie? I potrzebuję po prostu tej Boga, żeby żyć najnormalniej w świecie. Po to się proszę, żeby kierował moim myśleniem z rana, bo ja mam mózg fabryczny, nie? To nie jest tak, że ileś lat nie piję, ich nie mam. One szybciutko wracają, nie? Egoizm, nieuczciwość, chęć szybszych dróg, potężna to, co mówiłem, koncentracja na samym sobie i strach przybierający setki odmian. Czyli na przykład jak zaczynam się zajebiście koncentrować na sobie, to na przykład mogę być zazdrosny, bo to już chodzi o mnie, nie? Mogę na przykład myśleć, jak zachachmęcić, bo znowu chodzi o mnie, nie? To jest zasadniczy problem mój. W pewnym momencie mogę ze sobą nie wytrzymać i chcieć ulgi, nie? I jest ostatni krok, który mam jeszcze chyba, no mam jeszcze 3 minuty. 12, to jest tych na dziś, to są, nie? Coś takiego jest, że jeśli nic innego nie działa, to praca z alkoholikiem zawsze działa, nie? I mam takie doświadczenia, że obsesja potężna jakaś na przykład wróciła, nie? Czy potężna to taka koncentracja na samym sobie. Fajnie to widać, jak alkoholik kończy relację, nie? To jest coś takiego, jakby założyli na ciebie garnek na przykład. Mówią do ciebie ludzie, a to się odbija od ciebie, nie? To wtedy widać jakąś tą koncentrację na samym sobie, nie? I wtedy ja po prostu może nic nie działać, może modlitwa, może medytacja nie działać, może w pracy nie mogę się skupić, ale ten moment wytchnienia, który pomimo tego, co ja myślę, bo ja wtedy na przykład mam ochotę siąść i myśleć i rozkminiać to, ale jeśli się rzucę w wir pracy innym alkoholikiem, to nie jest takie trudne w tej dobie online i tak dalej, no nie? Żeby dzwonić i tak dalej, to nagle przychodzi ten moment takiego wytchnienia, że te same problemy zaczynają być inne. I obietnica, że ja nie pójdę pić, nie? 12. krok daje jeszcze coś takiego mi osobiście. Ja nie miałem sensu nigdy życia. Nie? Ja myślałem, że jestem najgorszym ścierwem. Nie? Autentycznie mam takie niskie poczucie wartości. Dzisiaj już takie średnie mam, nie? Ale krok 12 daje też jakiś taki sens życia, jakieś ukierunkowanie. A mam do czynienia też z wieloma ludźmi zdrowymi. Nie? I wiem, że tam bardzo często takiego sensu brakuje. A my jako owce go mamy tak naprawdę. Nie? Że możemy po prostu Być z drugim człowiekiem, nie? Poświęcać ten swój czas i w rezultacie nie pijemy. To jest jak takie rozpalanie ogniska, przy którym ja się sam mogę ogrzać też dodatkowo. Jako w bonusie mam pogodę ducha i inne rzeczy, nie? Dla mnie to jest ważne, szczególnie te trzy kroki. Ale ten 10. też się zaczyna od pierwszego tak naprawdę. Czyli poprosiliśmy Boga o tej bezsilności, nie? Czyli bezsilność, jakby rozdzielił to słowo, ja je dzisiaj tak rozumiem, bez, spacja, silność, bez siły. Czyli ja skądś muszę tą siłę wziąć, nie? To dziękuję bardzo.